Szanowni Państwo, w ramach projektu Wspólny Czas, Dobry Czas spotkaliśmy się w poznańskich D P S-ach.
Bo panie się pytają, co nam jeszcze brakuje. Ja mówię, nic do szczęścia, nic.
To są miejsca szczególne, pewnie każdy z Państwa wie, ale myśmy do tych D P S-ów zaprosili młodych ludzi. Młodych ludzi, którzy mają wspólny czas, który tak naprawdę spędzają w swoich miejscach, gdzie się uczą, spędzić z seniorami naszego miasta. Nie jesteście tutaj codziennie, a nawet pewnie pierwszy raz. Co się stało? Co tu było?
No, pomagaliśmy seniorom.
Na początku zatańczyliśmy dla nich i przedstawiliśmy wierszyk Jana Brzechwy na straganie i
Występy.
I potem?
zaśpiewałyśmy różne piosenki.
Szczęście jest właśnie w tym byciu z drugim człowiekiem i w tym, że potrafimy być dla siebie nawzajem, już w rodzinie i potem właśnie w szkole, ale też cieszymy się, że możemy właśnie odwiedzić no, takie osoby, które potrzebują jakiejś takiej szczególnej opieki z naszej strony.
To jest niesamowity projekt, a powstał dzięki pomysłowi, który wyszedł z Urzędu Miasta, dzięki finansowaniu firmy Veolia i dzięki tak naprawdę Towarzystwu Pelikan, które to wszystko zorganizowało. Ale myślę, że samo towarzystwo nic by nie zrobiło, gdyby nie chęć i, i, i to, że wzięli w nim udział młodzi ludzie, czyli dzięki nauczycielom, dzięki szkołom, które się zaangażowały i też dzięki przedszkolu, które się zaangażowało w ten projekt. I niech mi Pani powie, jak się Pani podobało ten dzisiejszy dzień, bo już zmierzamy ku...
Wspaniały, wspaniały, naprawdę. Wesoły i taki kontakt z dziećmi po prostu to jest sama przyjemność.
Myślę sobie, że każdy z nas dostał dużą porcję energii, tak jak pensjonariusze domów, tak i te osoby, które były w ramach tego projektu zaangażowane, ale też młodzi ludzie często mówią, że jeszcze raz by się chcieli spotkać, jeszcze raz chcieliby tutaj przyjść. I właśnie o to nam chodziło, żeby zacząć coś, co będzie miało kontynuację. Dzięki firmie Veolia mogliśmy tutaj przywieźć dużo różnych pięknych rzeczy, bo między innymi kwiaty, które zostały posadzone w ogrodach, ale też kwiaty, które są w patio, kwiaty, które sadziły dzieci. I to jest chyba wartość tego, tego, tego naszego projektu również, że robiliśmy to wspólnie, wspólnie z seniorami. Robiliśmy różne zajęcia, warsztaty terapeutyczne, czyli warsztaty takie tak naprawdę plastyczne robiliśmy z seniorami. Były występy.
Były dzieci, mi się wydaje, najwspanialsze. Po prostu tak sympatyczne, taki chłopczyk, ale już zapomniałam, jak mu było na imię. Chyba tak. Jaki on sympatyczny po prostu. No nie mam słów. Wie pani, każdą chwytałam za rączki, jak one deptały potem wokół kwiatka, żeby ta ziemia się uwiła, no to trzymałam za rączki, fajnie.
Zostaliśmy tutaj przyjęci bardzo dobrze w, do, w D P S-ach, w domach opieki społecznej, ale też bardzo dobrze zareagowały szkoły, a więc jest potencjał, jest energia, jest możliwość. Myślę, że to, co dzisiaj i tutaj przez te ostatnie dni robimy albo jeszcze będziemy robić, to rzeczywiście jest pomysł na to, jak powinno wyglądać nasza, nasze bycie razem, nasz wspólny czas. Zachęcam Państwa do tego, żeby ten pomysł i ten, ten, ten czas, ten projekt był kontynuowany. I sama siebie, myślę, dopiero poznałam w ramach tego projektu, jak wiele można zrobić, no może nie tak wielkim nakładem pieniędzy i czasu. Dziękuję wszystkim, którzy się zaangażowali, a więc dziękuję firmie Veolia, dziękuję szkołom, które się zaangażowały, nauczycielom, którzy się zaangażowali w projekt, dziękuję pracownikom D P S-ów, bo bez nich nie udałoby się tego w ogóle przeprowadzić, bo to oni nas wprowadzili do swojego domu, wprowadzili nas w miejsca, gdzie oni pracują i, i pomogli w to, żeby ci podopieczni mogli w, tych, w tym miejscu rzeczywiście być. Poza tym dziękuję również tym wszystkim, którzy, którzy fi-, finansowali to, ale też tym wszystkim, którzy wolontariuszom, którzy się zaangażowali ze strony Towarzystwa Pelikan, bo bez tych wolontariuszy rzeczywiście byłoby bardzo, bardzo ciężko. To oni byli organizatorami, ale też oni byli siłą, siłą wykonawczą tego projektu i za to bardzo dziękuję. Liczę bardzo mocno na to, że ten projekt będzie powtórzony, a jeżeli uda się to, żeby tych spotkań w D P S-ach uczniów naszych szkół, myślę, że szkół mamy bardzo dużo, było bardzo, bardzo więcej, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby ta energia dobra się pomnażała. I za to, że nam się to udało i że mogliśmy to zrobić, bardzo wszystkim dziękuję.
Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra, hurra, hurra! Brawo!